Dzień dobry. W dzisiejszym filmie powiem kilka słów na temat rośliny, która rośnie już u mnie kilkanaście lat. Jest to ligustr pospolity. Posadziłem go wzdłuż ogrodzenia i stanowi u mnie żywopłot. Jak widzicie, nie jest przycięty, ponieważ w ubiegłym roku nie zdążyłem. Powinienem to zrobić we wrześniu, ale alternatywą dla cięcia późnym latem jest zabieg wykonany wczesną wiosną i zamierzam to dzisiaj zrobić. Ligustr pospolity to gatunek rośliny, który charakteryzuje się dużą odpornością na mróz i okresową suszę. Jest to cecha szczególnie ważna dla roślin, które są uprawiane na obszarach o trudnych warunkach klimatycznych, gdzie występują duże amplitudy temperatur i niewielkie opady deszczu. Ponadto ligustr pospolity jest rośliną, która doskonale znosi cięcie i szybko się regeneruje. To sprawia, że jest idealnym wyborem dla osób, które chcą uzyskać ładny i gęsty żywopłot. Silne zagęszczenie ligustru pozwala z łatwością formować z niego zwarte szpalery o wysokości nawet 2,5 metra, które stanowią idealne zabezpieczenie przed hałasem. Aby w dość krótkim czasie uzyskać zwarty i gęsty żywopłot, należy sadzić rośliny naprzemiennie w dwóch rzędach, około 4 do 6 sadzonek na każdy metr w każdym rzędzie, zachowując odległość między rzędami około 20 cm. Sposób, w jaki tniemy ligustr, zależy od tego, czy chcemy zachować jego formę naturalną, czy też chcemy uzyskać zwarty zielony żywopłot. W przypadku, kiedy ma rosnąć w formie naturalnej, w pierwszym roku podczas sadzenia skracamy wszystkie pędy o połowę. W drugim roku pod koniec zimy, czyli na przełomie lutego-marca, skracamy ponownie o połowę wszystkie pędy, tniemy również pędy, które wyrosły u podstawy oraz usuwamy pędy najsłabsze. W następnych latach przeprowadzamy cięcie zachowawcze, czyli co roku w lutym, marcu tniemy część najstarszych gałęzi, aby prześwietlić krzew, który szybko się zagęszcza. Trochę inaczej wykonujemy cięcie, jeżeli chcemy uzyskać żywopłot. W pierwszym roku podczas sadzenia skracamy wszystkie pędy, około 20 cm nad ziemią, a w czerwcu tego roku tniemy ponownie, tylko tym razem przycinamy ligustr na wysokość około 50 cm od powierzchni ziemi. W drugim roku żywopłot tniemy również na przełomie lutego-marca oraz w czerwcu. Za każdym razem usuwamy o 2/3 ostatniego przyrostu.
W następnych latach, aby zachować ładną formę żywopłotu, przeprowadzamy cięcia zachowawcze. Tniemy co roku dwukrotnie. Pierwszy raz w drugiej połowie maja, po ostatnich możliwych przymrozkach, natomiast drugi raz na początku września. Ale tak jak wspomniałem na początku, jeżeli z jakichś powodów nie zdążycie wykonać cięcia we wrześniu, alternatywą cięcia wrześniowego jest marzec. Jeśli chodzi o narzędzia, jakie wykorzystuję do przycinania żywopłotu, są to nożyce ręczne, nożyce elektryczne, a także sekator, który służy mi do wycinania uschniętych gałęzi uszkodzonych czy chorych. Jeśli chcecie nadać żywopłotowi określony kształt, na przykład prostokątny lub stożkowy, zacznijcie od cięcia najdłuższych pędów. Użyjcie sznurka lub specjalnych linii do wyznaczania równych krawędzi. U mnie wyznacznikiem wysokości cięcia jest siatka. Po prostu staram się utrzymywać nożyce na wysokości około 10 cm nad siatką i tak tnę. Po przycięciu żywopłotu ważne jest, żeby usunąć wszystkie gałęzie i liście. Pozostawienie martwych części rośliny może prowadzić do chorób i szkodników. Jak widzicie, mój żywopłot jest już wyrównany. Mam nadzieję, że jak ruszy wegetacja, cały się zazieleni i powstanie elegancki, estetyczny murek. Dla osób, które rozważają posadzenie ligustru na swojej działce, powiem, że jest to gatunek łatwy w uprawie, nie wymaga szczególnie skomplikowanej pielęgnacji. Można go sadzić zarówno na słonecznych, jak i zacienionych obszarach, a jego gleba powinna być przepuszczalna i lekka. Właściwie zaopiekowany liguster pospolity może przetrwać nawet kilkadziesiąt lat. A dzisiaj już kończę. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Do zobaczenia.